Witajcie.
Ty wredna. Cześć, z tej strony jest SquareQ i witam was w ostatnim odcinku z gry I Became a Dog, czyli stałem się psem. Czy mi się wydawało, czy coś tutaj się wyświetlało przez chwilę? Nie wiem. Nie wiem, dobra, może mam już zwidy. Od tego, co zobaczyłem w poprzednim odcinku, jak ktoś nie widział, nie polecam oglądać tego odcinka. Naprawdę, nie polecam nikomu. I nie pamiętam już tego hasła, będę musiał znowu sobie sprawdzić. Tak, ale z tego, co wiemy, to nie jest dziewiątka, to jest szóstka. A number is written 9-6. Okej, czyli to może być dziewiątka. Okej, dobra, czyli okej. Dobra, zwracam ci honor, gro. To faktycznie trzeba było nacisnąć. Ale no w sumie. Nie, no dobra, okej, no była zagadka, tylko najgorsze jest ta kolejność. Skąd miałem wiedzieć, bo wiemy, że trójka jest ostatnia. W sumie już nie pamiętam, czy trójka była ostatnia. Dobra, nieważne. Nie wracamy do tego. Co musimy zrobić? Jak napełnić kanister olejem? Nie wiem. Nie mam pojęcia, jak napełnić kanister olejem, ale do ciebie nie chcemy podchodzić. Co ty nam powiesz? Ona wgryzła się w szyję i kilka razy i po tym, jak już było wiadomo, że nie żyje, to się uśmiechnęła i powiedziała, że zjem całe psie jedzenie i jest całe moje. Ktoś inny zginie za niedługo. Teraz ktoś inny zginie? Co? Dobra, już tak. Nie komentuję z tego, co się stało w poprzednim odcinku, bo wszyscy wiedzą. Ciekawe, jaki jest maksymalny poziom. I'm dying, please stop me. I will help. Aha, nie wiem, czy to robiliśmy, ale tak. Uff, uratowałeś mi życie. Powinienem lepiej spojrzeć na inny sposób stania się człowiekiem. Okej, nie wiem. Po prostu chcę skończyć tę grę. Oj, ty. Jak to było? Dobra, nie zdążyłem przeczytać, bo chciałem sobie zrobić. To znaczy mat i to znaczy kundel i on po prostu, w skrócie, ten gość chce od nas 1000 robaków. To 1000 robaków. 1000 robaków. Dobra. Wracam za chwilę.
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me. Whoa. Deja vu, I just been this time before. Higher on the beat, and I know it's a place to go.
Calling you, and the search is a mystery. Standing on my
Dobra, to jest chyba już ostatni mój pierdzioch. Tak jest, 1000 robaków. I trochę mi to zajęło, może nie jakoś długo, ale to głównie polegało na staniu w jednym miejscu, czekaniu, aż to się odnowi i myśleniu nad swoim życiem. Znaczy co? I może to wam pokazać właśnie, że życie psa jest takie dosyć monotonne, nudne i czasem smutne i nie wiem, może to o to chodzi, nie wiem. Ale dobra, masz te swoje robaki. Ohoho, o tak, o, dobra robota, kundu. Za nagrodę tych robaków masz pompę. Z tym pompę olejową, okej. Tak, i no, gra jest liniowa, nie wiem, co to ma akurat przekazać, że jest gra liniowa. Tak, to może mogę napełnić teraz kanister, mamy olej. I teraz co ja mogę z tym olejem zrobić? Czy jedyną opcją jest danie tego oleju tej tam pewnej suczce? Jeść, tak, ja nie potrzebuję jeść, mam prawie 100. level. Tak, to już czytaliśmy, dobra, nie wiem, poklikam różne rzeczy i zaraz wam dam znać. Myśl wyznania miłości mnie denerwuje. Zaraz, czemu chcę wyznawać komuś miłość? Nie wiem. Dobra, on mówi ciągle to samo. Okej, przeskipowałem dialog, bo myślałem, że powie to samo. Ale ona powiedziała coś, że przynieś mi klucz, ale chwila. Proszę, no nie. Czemu ja to przeskipowałem? Bo ja kliknąłem dwa razy i mamy jej jakiś klucz przynieść. Czy może to chodzi o to, że... Nie no, chwila. Jaki klucz? Ej, teraz dosłownie nie wiem, co zrobić. Dobra, hint. O kurcz, ej. Ty, tu są hinty do wszystkich jakby... Nest egg. Jakieś jajo? Jakie jajo? Ending z Sonym. Szybkość. Tego. Oślepianie Julii? W sensie prowadzenie Julii? Kim była Julia? Pobudka osoby ze snu versus Tommy i James? Jaki James? Kim jest James? Dobra, klucz do tego to... W ogóle, co my wiemy? Wiemy to, wiemy to. Chwila, mamy key to study? Mi się wydaje, że mamy. Tak, key to study, dobra. Hasło mamy, klucz do właśnie hasło jest tym samym. Aha, to chyba trzeba reklamę. Dobra, dajcie mi chwilę. <laughs> Okej, kliknę na to hasło. Pierwsze to jest klucz do studii, do pokoju studyjnego, drugie to jest lodówka, trzecie to jest ta karteczka, ta z dziewiątką albo szóstką i DVD. Aha, kliknąłem następny. Ups.
Okej, więc chyba to jest to, co musimy zrobić, czyli zrób wszystkie trzy zadania od Tommy, ale odmów jej prezentu dwukrotnie. Dobra. O, dlaczego tak późno, ale dzięki i tak. Oddałeś olej. Dziękuję bardzo za twoją pomoc. Chcę ci dać małe coś w zamian. Zrobiłam ci prezent. Proszę, poczekaj chwilę. Ciekawe, co to za prezent. Proszę, poczekaj trochę dłużej. Jesteś niecierpliwy, co? Już prawie skończyłam. Wyczekałeś się, twój prezent gotowy jest. Zrobiłam ci tą zabaweczkę, weź ją sobie. No need. Ej, jak to? Jak możesz tak to ignorować? Dałbyś to Jamesowi? Nie. Czy on zauważył? Więc sama mu to dam, ho ho! Okej. James, dam ci to coś. Wow, dzięki. Co za głupek. Czekaj, co? Co tu się stało? Czy to była bomba? Czy ona mu da bombę? Wstrętny James, jak on mógł tak zjeść to jedzenie? Całe jedzenie psie jest moje, zasługuje na śmierć. Ty też jesteś... Przyniosłeś mi materiały. Biedny gość, on lubił Tommy. Tak, on chciał chyba, wiecie, pieskie życie z nią wieść. A ona mówi, że to accomplice to jest, że jest współwinny, czyli że jestem sam temu winny. Okej. Ale mam klucz do łazienki. A nie, do sypialni. Okej, możemy w końcu wejść do tej sypialni. Teraz co? Aha, jakaś osoba tutaj sobie leży. Się nie rusza. Czy jest martwa? Czy ten gość to James, który... Okej, czy to może być ten James? Ale kim właściwie jest ta osoba? Huh. Nie ubieram tych ubrań, bo jestem psem. Tak, prawdopodobnie gdybym ja wziął tą zabawkę, to byłby już ending, gdzie bym zginął. Miałem rację, ktoś musi powstrzymać Tommy. Ej, dobra, ja nadal jakby nie wiem, co dokładnie muszę zrobić. You are all, tak, ciągle ona mnie obwinia o to, co ona zrobiła. No, jak można wysadzić psa? Nie wiem. Okej, zdobyłeś klucz do więzienia. I teraz czemu ja wiedziałem, że to trzeba zrobić? Bo przeczytałem hinta. Tak, te hinty są fajne. Tak, te hinty pomagają. Więc no, zobaczmy, co tutaj dalej jest. Versus Tommy James. Okej, czyli możemy doprowadzić do spotkania Jamesa i Tommy. Tylko kim jest James?
Jak obudzić ze snu tą osobę? Jak zwabić Julię? Ty jesteś Julia? Masz klucz, mam dobry plan. Najpierw wypuść mnie z więzienia i wtedy razem będziemy mogli wtrącić tutaj. Ale nie zrobię tego sama. Potrzebuję pomocy. Twojej pomocy. Daj mi znać, kiedy już będziesz mieć okazję. What should I do? Okej, teoretycznie te hinty nam mówią od razu, jakie są zakończenia. Znaczy no, można teoretycznie się domyślić, jakie jest zakończenie. Na przykład ending with Sony, no. Tu się domyśliłem, że wystarczyło po prostu mu nie pomagać, ale nie chciałem już tego robić. Chyba. Czy chcesz teraz ze mną złapać Tommy? Dawaj. Róbmy to. O, ty masz żółte oczka. Dobra, zobaczymy, co teraz się stanie. Tommy, ty morderczyni. Dlaczego zabiłaś moje maleństwo? Nigdy ci tego nie wybaczę. Nie pokonasz nas obu. A teraz bądź cicho i chodź za mną. Ale was nędzna banda tchórzy. Nie, nie, nie poddam się tak łatwo i walczą. Okej. O, no weźcie, proszę, proszę mnie stąd wypuścić. Co to ma być? Ja nic nie zrobiłam. To i będziesz żyła w tym więzieniu wiecznie. Proszę, uratuj mnie. Czy ja mogę ją uratować? Proszę mnie uratuj. Chyba nie mogę. Ale było śmiesznie, bo ciągle, ciągle... Tak, to mi ukrywała klucz do tego więzienia. Nie, dobra, myślałem przez chwilę, że jak będę dużo razy klikać, to w końcu będę mógł ją wypuścić, jakiś będzie mega ultimate bad ending, ale nie. I teraz ty wróciłaś tutaj. Ty chyba jesteś Julia, czy nie? Aha, tam wielkie dzięki za pomoc z tą psinką. I co teraz? Uf, uf. A dlaczego ta osoba robi dźwięki psów? Tak, bo tam było uf, uf, że ta osoba szczeka. Powinienem zrobić jakiś hałas, żeby sprawić, że ta osoba odzyska przytomność. Hałas, tak? Chyba nie o taki hałas chodziło. No taki też nie. What? Jak ja mam zrobić hałas? Zaszczekałem, zapierdnąłem i co dalej? Może budzik? Nie? What? Jak ja mam hałas zrobić? Może ty mi pomożesz? Szczekanie to najlepszy... No przecież szczekałem, what? Przed chwilą dosłownie szczekałem. On mi mówi, że szczekanie to najlepszy sposób na hałas.
Aha, po prostu miałem kilka razy to... O nie, to było takie intuicyjne. Okej. Uf, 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 uf. I uf, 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 uf. Ach, uf, uf, I uf, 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 uf. Ach, uf, uf, uf. I uf, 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 uf. Teraz co? Czekaj, czy teraz muszę jeść ludzkie jedzenie, żeby rozumieć ludzi? Czyli muszę jakby się cofnąć w tym czymś? Dobra, gdzie jest lodówka? Okej, czegoś nie zrozumiałem, bo pominąłem cały dialog przypadkowo. To nie powinno być na cały ekran skipowanie dialogu, bo ja po prostu klikam czasami tak, żeby chodzić i mi pomija dialog. Dobra, chyba to powtórzę. Nie mam pojęcia, co to znaczy, nie mam pojęcia, co to znaczy. Czyli co ja mam teraz zrobić? Bo jak jem psie jedzenie, to wtedy rozumiem psy, ale... O. Gdzie jest Sony? Czekaj, co? Ej, co się stało z Sonym? Ej. Ej, Sony zniknął. Ale ja mu nie dostałem żadnego endingu. Sony po prostu zniknął. To jest ciekawe. Może on gdzieś poszedł? Się udał do jakiegoś miejsca innego? Bo tak, bo on szukał sposobu na to, żeby znowu stać się człowiekiem. Może gdzieś właśnie tu nie ma go. Ej, dobra. Pojadłem trochę psiego jedzenia, nie ludzkiego jedzenia, bo no, to moja wina, że nie przesłuchałem tego dialogu. <clears throat> Nie pamiętam, co się stało. Jestem głodny, nie pamiętam nawet, dlaczego jestem głodny. Robaki, potrzebuję robaków. Może będę pamiętał, jeśli zjem ileś tam robaków. Okej, czyli jeszcze muszę szczekać. I mam nadzieję, że ta gra nie będzie mi kazała zbierać 10 tysięcy robaków, bo to już trochę za dużo. 1500. 1500 robaków. Tak po prostu. Okej, do zobaczenia za 5 godzin.
2000 lat później.
Czy ja właśnie się bawię lepiej dobrze grając w reklamę niż faktycznie w grę? Dobra, jest, w końcu to jest po prostu gorsze niż granie w klikera. Dosłownie. Dobra. Czy ty mi dajesz te robaki? Okej. Muszę je tylko zjeść. Nie mów do mnie, jak jem. Czy chcesz mi coś powiedzieć? Poczekaj, że zjem. Jesteś bardzo wkurzający, poczekaj. Beknięcie. To był dobry posiłek. Teraz już zaczynam pamiętać. Teraz, czy to może być Sony? Bo Sony zniknął. Nie ma go tutaj.
Co teraz? I became your... Aha. Ty coś stało się w nocy i przypominam sobie tak bardzo. I coś tam podszedłeś do mnie i ty coś tam ten... I ty wszystko woof i wtedy się stałem woof i wtedy woof. Tak, woof, woof. Najprawdopodobniej wszystko wróci, jeśli woof, ale woof, ja woof, bo woof, ja nigdy nie woof. Nic nie rozumiem, powinienem zjeść więcej jedzenia. Czym ta gra się stała? Czemu tutaj po prostu chodzi na kliknięcie przycisku, podejście do karmy i czekanie? To jest wszystko. To jest cały gameplay w tej grze. Zagadka była dotychczas tylko jedna w sumie. Poza zagadkami tam słownymi, ale no. Taka zagadka, że zagadka to była tylko jedna. Jest parę przedmiotów do zebrania w sumie, ale przedmioty głównie się używa raz i to tyle. Dobra, zobaczmy, czy to wystarczy. Stałem się nowym członkiem twojej rodziny. Naprawdę mnie lubiliście, uwielbialiście. To, co się stało w nocy. Pocałowałeś... Co? To wszystko się zmieniło? Ty stałeś się psem, a ja stałem się osobą. Tak, nasze ciała się zmieniły. Prawdopodobnie wszystko wróci do normy, jeśli się pocałujemy. Ale ja nie chcę wrócić z powrotem do bycia psem, bo cały czas patrzyłem tak bardzo na ludzi i nigdy cię nie pocałuję, nigdy. Jeśli to wszystko prawda, muszę po prostu go pocałować. Co? Czy chcesz mnie pocałować? Spróbuj, ty kundlu tylko. Chcę spróbować, halo. What? Czemu? Nie uciekaj, chłopie. What? Ja po prostu muszę jak najszybciej klikać, tak? Bo nie mogę sterować za bardzo. Dobra, klikamy, klikanie. Ciekawa gra, nie powiem. Bardzo ciekawa. What? Uff, jesteś szybszy niż myślałem. Ale to nie wystarczy, żeby mnie złapać, haha. Zaraz umrę z wycieńczenia, niech to. Czy umarłem z wycieńczenia i to był ending? Nie wiem, co się stało. Nie mam pojęcia. Spróbujmy jeszcze raz. Aha. Nie otworzę ci, ty głupi kundlu. Okej, to co ja mam teraz zrobić? Bycie samemu jest lepsze niż we dwoje? Wait. Co? Czekaj, czy ja cię mogę przesuwać?
Czemu ja cię mogę przesuwać? O co chodzi? Czemu ja mogę... Nieważne, hehe. Aha. Czekaj, zepsułem grę chyba. Czy ja właśnie zepsułem grę? Nie mogę nic zrobić. To jest softlock. Zepsułem grę. Okej, restart. Zawsze tracę kontrolę, kiedy jemy jedzenie. Jedzenie psów jest... Aha, tak bardzo lubię jeść to jedzenie. Tylko że ty nigdy stamtąd nie wychodzisz, jakbyś nie zauważył. No i co? I masz to jedzenie, i co? Jakoś się powstrzymujesz od wyjścia stamtąd. Nie wiem, co mam zrobić, ale ten pies, chyba to jest Julia, ona chodzi za mną. I nie wiem, ja mam gdzieś iść, ja mam coś zrobić teraz? Hehe, Julia tam chodzi, już na ciebie poluje. Apetyt Julii za jedzeniem jest nawet silniejszy niż mój. Aha, szuka sposobu, żeby się cię pozbyć, a to wszystko, bo ona chce mieć to jedzenie dla siebie. Wiedziałem, że tu się coś dzieje podejrzanego. Czyli okazuje się, że Julia jest kanibalskim psem? Czyli co mam teraz zrobić? Po prostu jeść? Okej, dobra, może dam jej zjeść. Może wtedy przestanie za mną chodzić? Ja nie wiem. Aha, dobra, ona coś tam zaczęła gadać, ja to pominąłem, bo myślałem, że to jest to samo. I teraz ona mówi, że mam ją tutaj zaprowadzić i że mam coś wymyślić. I to jest pewnie to lure. W ogóle te hinty. Te hinty to są spoilery. Luring Julia, to odblokowałem sobie wcześniej. Nie udało się złapać osoby. Porozmawiaj z Julią, zaszczekaj w więzieniu. Aha, czyli byłem bardzo blisko. Ej, co? Karma się pojawiła w więzieniu. Co teraz? Centrum. Aha! Ej, mam pomysł, mam pomysł. Zamkniemy to, zamkniemy to. O nie, 4763. Haha, mamy cię. Wiedziałem, że to będzie potrzebne. Wiedziałem, dobra. Okej, to mi się akurat podobało. Czemu tak nagle mnie traktujesz? Przestań dawać łupka i otwórz to. Okej. Czekaj, co? On coś powiedział, ale nie zdążyłem przeczytać. To nie jest tylko dla mnie. O nie, ej, co to jest za ending? Okej, nie muszę się spieszyć, skoro tylko ja jem. I nie muszę już walczyć z innymi o jedzenie. Okej, teraz mogę nie muszę już tak bardzo doceniać tego smaku. Nigdy nie wiedziałem, że jedzenie będzie takie dobre. Nigdy się nie spodziewałem, że będę mieć to jedzenie tylko dla siebie. Czuję się, jakbym był królem.
Skoro nie mogę już i tak być człowiekiem, powinienem żyć sobie jak król w ten sposób i już tak, nigdy. Okej. It's all mine. My farting ability got better. Co? Co to ma być? Okej, to wszystko moje, ukończone, okej. No nie. I to jest naprawdę jeden z endingów. Nie, dobra, nie chce mi się tego wszystkiego jeszcze raz robić, tylko po to, żeby zobaczyć jeszcze jeden ending, bo co z tego, że moc pierdzenia wzrosła mi dwukrotnie, co to zmieniło? Aha, że zbieram dwa razy więcej robaków. Dobra, nie, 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 nie. Koniec, koniec, skończymy tę serię. Jak chcecie sobie zobaczyć endingi, są serie na YouTubie z tego. Są filmy na YouTubie z tego. Nie wiem, jak ludzie robili parę filmów z tego, albo jeden w sumie film. Jak ludzie zrobili jeden film z tego? Przecież to jest cały czas stanie i klikanie w przycisk do pierdów i szczekanie. Aha, a teraz mam. Aha, dobra, czyli to jest takie New Game Plus, czyli mam już jakby maksymalny level odblokowany. Dobra, nie, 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 koniec tego, koniec. Mam nadzieję, że wam się to jakkolwiek podobało, mimo że mi się nie podobało. I zaczniemy jakąś inną, fajniejszą serię.